Do tej pory ugruntowaliśmy, że data 476 na upadek Zachodniego Cesarstwa Rzymskiego była późniejszym wymysłem Wschodniego Cesarstwa Rzymskiego podczas panowania Justyniana, aby usprawiedliwić wojnę przeciwko germańskim królestwom Zachodu. Ale jeśli 476 to wymysł, to jaka byłaby prawdziwa data upadku Zachodniego Cesarstwa Rzymskiego? Jak ustaliliśmy w poprzednich filmach, to wschodniorzymski kronikarz Marcellinus Comes był pierwszym, który wysunął pomysł, że Zachodnie Cesarstwo Rzymskie upadło w 476, o czym mówiłem w tym filmie tutaj. Jak już mówiliśmy, według wszystkich definicji imperium, królestwo Teodoryka było o wiele bardziej imperium niż oficjalnie nazwane Zachodnie Cesarstwo Rzymskie z 470. lat. Posiadało większe terytorium, było politycznie stabilniejsze, nie było ciągłych uzurpatorów i wojen domowych, a po 510 roku Teodoryk skutecznie rządził nawet królestwem Wizygotów. Tak więc, biorąc pod uwagę całość, duża część dawnego zachodniego Cesarstwa Rzymskiego była rządzona z Rawenny, jak to miało miejsce w ostatnich latach zachodniego Cesarstwa Rzymskiego po śmierci cesarza Antemiusza. Możemy więc powiedzieć, że pomijając szczegół, że Teodoryk nie posiadał tytułu cesarza zachodniego Cesarstwa Rzymskiego, faktycznie rządził jak jeden. Wydano monety, które mają znacznie wyższą jakość niż niskiej jakości monety zachodniorzymskie z lat 460. i 470. W Rawennie wybudowano nowe budynki. Rzymskie instytucje były starannie zachowane. Konsulowie byli wybierani na zachodzie, rzymski senat zbierał się w Rzymie, jakby nic się nie zmieniło, a prefekt miejski Rzymu, praefectus urbi, otrzymywał podatki od państwa Ostrogotów, aby chronić, naprawiać i utrzymywać starożytne zabytki miasta Rzymu. Prawo rzymskie nadal było praktykowane. Nauczano literatury i retoryki rzymskiej, a wielcy mężowie stanu tacy jak Kasjodor, Symmachus i Boetius rezydowali w Rzymie i kontynuowali tradycje Rzymian. Nadal mówiono po łacinie, a nawet handel zaczął się nieco odradzać po burzliwych latach 470. Rzymskie drogi nadal były funkcjonalne i używane. Rzymskie akwedukty nadal dostarczały wodę do dużych miast Mediolanum, Rawenny, Neapolis i Rzymu, a rzymskie łaźnie były nadal używane na terenie całych Włoch.
Nawet gry były organizowane w Circus Maximus. Podczas konsulatu Eutarika, który został mianowany na to starożytne stanowisko w 519 roku, konsulat, który został nawet zaakceptowany przez wschodniorzymskiego cesarza Justyna I, gry były organizowane w Circus Maximus i Koloseum. Eutaryk wjechał do miasta w triumfalnej procesji, która wciąż budziła podziw i mogła przypominać stare cesarskie triumfy. Regularne gry gladiatorskie zostały już wtedy całkowicie zniesione, ale polowania na zwierzęta nadal cieszyły się dużą popularnością, więc venatores, łowcy zwierząt, nadal ścigali dzikie bestie w Koloseum na cześć obchodów konsulatu Eutaryka. Wyścigi rydwanów były organizowane w Circus Maximus, gdzie zielona i niebieska frakcja toczyły ze sobą zacięte wyścigi, które nierzadko prowadziły do burzliwych scen bójek i walk, a nawet do otwartych, wojennych sytuacji między frakcjami rydwanów. Dość często zawodnicy rydwanów z Rzymu musieli uciekać do Konstantynopola i na odwrót, gdy sytuacja stawała się zbyt napięta. Ale królestwo Teodoryka było również królestwem tolerancji religijnej. Teodoryk i jego Ostrogoci byli chrześcijanami ariańskimi, podczas gdy największa część populacji rzymskiej była chrześcijanami chalcedońskimi. Ale wciąż istniał pogaństwo i wiele starych pogańskich rytuałów było wykonywanych w Rzymie i okolicznej wsi. Na przykład, jak mówi nam Prokopiusz, nawet tak późno jak w 537 roku, kiedy był w Rzymie, populacja uczestniczyła w starym pogańskim festiwalu Luperkaliów, czy też świątynia Janusa na Forum Romanum była nadal otwierana w czasie wojny i zamykana w czasach pokoju. W bardziej wiejskich rejonach stare pogańskie religie były nadal praktykowane w częściach i wydaje się, że Teodoryk nie miał nic przeciwko. I proszę polubić ten film i zasubskrybować, aby nie przegapić żadnych przyszłych filmów na fascynujący temat późnego Cesarstwa Rzymskiego i proszę rozważyć wsparcie naszej pracy na Patreonie lub poprzez członkostwo na YouTube, ponieważ długoterminowe utrzymanie tego kanału niestety zależy od waszego wsparcia. YouTube nie jest naprawdę hojny dla tak niszowego tematu jak upadek Cesarstwa Rzymskiego, dlatego dochody z reklam są bardzo niskie. Dlatego, aby być długoterminowo zrównoważonym, niestety potrzebuję waszego finansowego wsparcia poprzez Patreon lub członkostwo na YouTube, choć przykro mi to mówić. I mamy nowego członka, Kaisar Alessandro Majkenas. Bardzo dziękuję, Alessandro, za tak hojne wsparcie tego kanału. Chciałbym podziękować każdemu, kto wspiera ten kanał w jakiejkolwiek formie. Bardzo dziękuję, przyjaciele. Gratias tibiago amici.
Więc moglibyśmy powiedzieć, że Zachodnie Cesarstwo Rzymskie nadal istniało na początku V wieku, tylko że zamiast rzymskiego cesarza był teraz germański król, który de facto we wszystkich intencjach i zamiarach zachowywał się jak zachodni cesarz rzymski. I należy zauważyć, że nawet przed 476 roku n.e. wiele razy zachodnie cesarstwo rzymskie było pod kontrolą barbarzyńskiego magister militum, na przykład Arbogasta, Stilichona czy Ricimy, a zachodni tron był czasami pusty przez wiele miesięcy. Więc germański władca wcale nie był nieznaną sytuacją. W rzeczywistości po roku 476 nastąpiła niezwykła ciągłość, także nikt na zachodzie w tamtym czasie nie pomyślałby o roku 476 jako dacie upadku Cesarstwa Rzymskiego. Zachodnie Cesarstwo Rzymskie było w pełni żywe i zdrowe dla ogromnej większości Rzymian mieszkających we Włoszech, w Dalmacji czy w wizygockiej Hiszpanii. Ale to miało się zaraz zmienić. Wschodniorzymski cesarz Justynian miał bardzo odmienną wizję Cesarstwa Rzymskiego, dlatego też rozpoczął serię wojen przeciwko zachodnim królestwom germańskim. Najpierw królestwo Wandalów padło przed wschodnimi Rzymianami w 534 roku, a potem w 535 roku wybuchła wojna przeciwko Ostrogotom, o której szczegółowo opowiadałem w tych dwóch filmach tutaj. Ale podczas gdy wojna przeciwko Wandalom była szybka i ich królestwo zostało anektowane bez negatywnego wpływu na lokalną populację rzymską, tym razem było bardzo inaczej. Od 535 do 562 roku Włochy zostały tak zupełnie i tak kompletnie zniszczone, że pogrążyły się w ciemnych wiekach. Miasto Rzym zostało poważnie uszkodzone i wyludnione. W pewnym momencie wojen gotyckich w mieście prawie nie zostało żadnych mieszkańców. Populacja zmniejszyła się z 1 do 200 tysięcy ludzi przed wojnami do 30 tysięcy po wojnach. Głód nawiedził ziemię po serii erupcji wulkanicznych w 536 roku, które osłabiły słońce. Plaga ogarnęła imperium i Włochy po 541 roku. Mediolanum, drugie co do wielkości miasto we Włoszech, zostało zrównane z ziemią w 539 roku. Ponad 10 tysięcy obywateli zostało brutalnie zamordowanych przez koalicję Gotów i Burgundów. Wszyscy rzymscy senatorowie zostali zabici bądź zbiegli do Konstantynopola lub swych ziemskich posiadłości. Urzędy konsula i prefektusa urbi przestały istnieć na zachodzie. Prawo rzymskie, biblioteki i inne dawne instytucje rzymskie zniknęły. Akwedukty Rzymu zostały zniszczone, zalewając Kampanię i przekształcając ją w chorobotwórcze bagna. Duże cesarskie łaźnie, niektóre z nich były w ciągłym użyciu przez ponad 500 lat, przestały działać i zostały opuszczone.
Następnie Longobardowie najechali Włochy w roku 568, dzieląc półwysep na terytorium rządzone przez Longobardów i terytorium rządzone przez wschodnich Rzymian, od czego Włochy potrzebowałyby 1300 lat na odzyskanie jedności, co również przyczyniło się do oziębienia stosunków między wschodnim i zachodnim kościołem chrześcijańskim. Krótko mówiąc, wszystko, co było rzymskie, zostało całkowicie i kompletnie zniszczone w wojnach gotyckich. Możemy więc powiedzieć, że prawdziwy koniec zachodniego Cesarstwa Rzymskiego rozpoczął się w roku 535 n.e. i zakończył w roku 553, kiedy Gotowie zostali ostatecznie pokonani w bitwie pod Mons Lactarius przez wschodnio-rzymskiego generała Narsesa. Ale dopiero w roku 562 ostatnie twierdze Franków i Gotów zostały pokonane we Włoszech, także półwysep doświadczył 27 lat długotrwałych i niewiarygodnie brutalnych wojen. Miasta Włoch, które przed wojnami z Gotami były zamożne, teraz leżały w ruinach. Populacja była kompletnie zubożała i zmniejszyła się. Zachodnie Imperium Rzymskie teraz naprawdę upadło, a ten upadek zaczął się powoli w 535 roku. Naprawdę przyspieszył po 546, a do 562 był już kompletny. Więc Rzym nie upadł w 476 roku, ale od 535 do 562. Te 27 lat według mnie to prawdziwy upadek miasta Rzymu jako takiego i tego, co moglibyśmy nazwać nowym, odradzającym się zachodnim cesarstwem rzymskim. Tak więc Justynian, pragnąc przywrócić zachodnie cesarstwo rzymskie, tak naprawdę je zakończył. Kolejna z tych ironii historii. A jeśli jesteś zainteresowany, jak wojny gotyckie zniszczyły miasto Rzym, możesz obejrzeć ten film tutaj w prawym górnym rogu. Ale jeśli jesteś bardziej zainteresowany samymi wojnami gotyckimi, możesz obejrzeć inny film w prawym dolnym rogu. Ponownie dziękuję wszystkim przyjaciołom historii Rzymu, gratias amici Imperii Romani i bene valete.